Siema, to ja. Gramy w Stumble Guys. Znowu dzisiaj mam mało czasu. Mm, mm, mm. Prawie. No nie, no znowu blisko. Kolejny spin. No nie. A? Heh. Czy będzie w końcu coś dobrego? Tylko gemy. Ostatnie kręcenie kółkiem. Tam był Superman. A są tylko gemy. Zmienię skina na mojego szczęśliwego. Gdzie szambonurek? Nie zdziwię się, jak przegram. Ostatnio mało gram. Chociaż na razie szczęśliwie. Wow! Gdyby to siadło, ten trik, to może byłbym pierwszy. Wow! Rekin szkodliwy przegrywa. A ja na razie wygrywam.
Rocket Rumble. Nubek. No. Nie jest źle. A mogło być lepiej. Ach! O, cholera. Nie. No gdzie oni są na środku? Oni ten środek przejmują i nikt nie pomaga. No ej, no. Brawo, moja drużyna. Teraz. Nie, nie, nie. Jest. Na farcie. Block Dash. Najlepsza z najgorszych gier. Czy w sumie najlepsza, bo każda ta tu jest gra najgorsza. Na razie prosto. Stoję tu, bo tu będzie ten z kolcami. To jest dobry trik.
By nie zmieniać kierunku. Widzicie? Ta taktyka jest dobra. No nie pchaj. Nie mów, że tak łatwo to wygram. No czemu to takie łatwe było? Chciałem mieć konkurencję. Chociaż szesnastu godzin mniej więcej. Więc jest sukces. Nawet od osiemnastu godzin. Nawet od dwudziestu godzin. Najlepiej to chyba od całego dnia nie wygrałem. Może nawet dwie pod rząd wygram. Jeśli nie będę kombinował, to to przejdę. Jest, nawet pierwszy byłem. Dobra, galopujemy do finału. Powinni dodać skinia konia albo psa. Albo skina Thanosa. Albo skina Transformersa. Dużo jest pomysłów. Ja to nie wiem, czy prawa autorskie by... Nie wiem, nie znam się. I znowu Rocket Rumble. Teraz może się nie udać. Czemu rundę na farta nam dali? To nie zależy ode mnie. Znaczy zależy, ale po tak małej części. Bardziej to od współpracy. Wow!
Nie, nie, nie. Nie idzie nam jakoś dobrze. No ej, no, chciałem się wybić. No weź, oni irytują. Ło, co ja zrobiłem? Przejmuj. Nie. Nie. No nie. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.